Został zaprzestany, a ekonomiczny nacisk na tego właściciela może doprowadzić do tego, że ten proceder przestanie mu się opłacać, bo jeżeli opłaty za korzystanie ze środowiska niezgodnie z przepisami przewyższą profity z tytułu przyjmowania tego na własnym terenie, no to zaprzestanie i chyba nic tak nie przemówi jak pieniądze.
Jasne. Ktoś z Państwa jeszcze w tej sprawie? Przystępujemy w takim razie.
Prosiłbym jeszcze kierownika tego WS, żeby odpowiedział na pytania
Wysoka Rado, nawiązując do tych odpowiedzi i informacji, które przekazaliśmy tutaj na poprzedniej sesji, to niezależnie od tego prowadziliśmy dalej to postępowanie wyjaśniające. W związku z tym, że ten proceder nadal tam postępował i odpady były przywożone, nie było tutaj właściwej reakcji tego właściciela nieruchomości. Wystąpiliśmy do wszystkich instytucji, jakie mogły być w ogóle zainteresowane, czy mogły pomóc zająć się też częściowo tą sprawą. Także łącznie z prokuraturą, jak tutaj burmistrz mówił, starostą, wydziałem Wojewódzkim Inspektoratem Ochrony Środowiska, policją i prowadziliśmy w dalszej części przesłuchanie świadków. Przeprowadziliśmy trzech świadków. Tutaj pani radna też była jednym ze świadków. I na podstawie tego zgromadzonego materiału, tak jak tutaj pan mecenas mówił, mieliśmy już wystarczające podstawy do wydania decyzji nakazującej usunięcie wszystkich odpadów z miejsca do tego nieprzeznaczonych. Było uzasadnione podejrzenie, że to są zmieszane, ziemia zmieszana z odpadami komunalnymi i na podstawie tego został wydany, tutaj nadany rygor natychmiastowej wykonalności tej decyzji. Jak tutaj będzie to postępować dalej, termin został ustalony i będziemy to obserwować. Natomiast trochę dziwię się, bo tutaj komisja rewizyjna jakby tylko niektóre dokumenty wygląda na to, że zbadała, natomiast ich tam są dziesiątki różnych dokumentów, o których tutaj w ogóle nie było żadnej mowy w tym protokole. Także to trochę jest niejasne dla mnie.
Ale czy marszałek, czy Wydział Ochrony Środowiska w Urzędzie Marszałkowskim poinformowany już był o tej sytuacji?
Trzeba byłoby zwrócić się do nich o naliczenie kary, o wydanie decyzji naliczającej kary za nielegalne korzystanie ze środowiska.
Panie burmistrzu, ja mam taką prośbę, to jest do pana, że jeżeli komisja rewizyjna będzie przychodziła na kontrolę czegokolwiek, to bardzo prosimy o komplet dokumentów skserowanych, że wszystkie dokumenty zostały komisji rewizyjnej przekazane, żeby nie było takiego czegoś, że czegoś nie doczytaliśmy, bo my przeglądaliśmy dokumenty, wydaje nam się wszystkie.
No, Wydział Ochrony Środowiska nie.
I tak samo było na poprzedniej komisji, że dokumenty tak naprawdę musieliśmy cały czas dobierać, bo coś odnajdowaliśmy. Więc bardzo prosimy, że jeżeli przychodzimy, komplecik skserowany, za potwierdzeniem odbioru, parafowany, ilość stron, taki i taki dokument i w tym, panie burmistrzu, będziemy wiedzieli, że nie ma żadnych uchybień z jednej strony ani z drugiej, że nikt nie będzie przerzucał odpowiedzialności na drugą stronę.
Jasne, proszę panie burmistrzu.
Panie Łukaszu, był pan u mnie i żeśmy ustalili, że dostajecie do wglądu wszystkie materiały i kserujecie te, które komisja chce pracować. Nie wyobrażam sobie, żeby pracownicy kserowali nieraz 3-4 segregatory po to, żeby wydać pieniądze na ksero i na toner. Bo wystarczy przejrzeć dokumenty i powiedzieć, do pracy komisji potrzebny nam jest ten, ten dokument.
Czasami nie dostała
Bo nieraz są to zwykłe pisma, długie informacje, a my będziemy powielać 4 segregatory, żeby skserować dla komisji.
No to
Komisja ma
To jeśli nie dostaliśmy dokumentów, to
panie burmistrzu, to mamy co innego prośbę.
komplet dokumentów, dostajecie Państwo do wglądu i wtedy mówicie, które elementy trzeba skserować.
Ale nie, to tak. Okej, ale nie, to w takim bądź razie, jeżeli dostajemy komplet dokumentów, to poprosimy w tym momencie, że komplet dokumentów jest nam przekazany na piśmie. Nie będzie żadnego, że coś nie widzieliśmy. I w tym momencie my wiemy, co sobie skserować, a co my nie skserować, a nie, że później prosimy, ale musimy mieć wykaz załączników, jakie było, no i tyle. To nam się nie rozchodzi o kserowanie. Nam o dokumenty, jakie otrzymaliśmy, przekazane są.
Jasne. Dobrze, dziękujemy. Ktoś z Państwa jeszcze w tej sprawie?
Panie Przewodniczący.
Pan Jerzy.
Ja w podobnej sprawie.
A to nie,
Ale to nie, bo to jest uchwała na razie, ta konkretna uchwała.
Dobra.
Dobrze, w takim razie przystępujemy do głosowania w sprawie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi pana Leszka Olbińskiego na działanie burmistrza Obornik Śląskich z propozycją Komisji Rewizyjnej, aby skargę pana Leszka Olbińskiego na działania burmistrza Obornik Śląskich uznać za zasadną.
Po wniosku.
Kto z państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, która uznaje działanie burmistrza, skargę, przepraszam, pana Olbińskiego na działanie pana burmistrza za zasadną? Proszę o podniesienie ręki do góry.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, 10.
Dziękuję. Kto się wstrzymał?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Dziękuję. 8, tak? Tak, proszę Państwa, skończyliśmy blok uchwał. Przystępujemy teraz do punktu piątego. To są informacje przewodniczącego Rady. Musiał wstać, proszę Państwa. Na początku chciałem przekazać Państwu życzenia, które na moje ręce wpłynęły do Rady. Jest to pierwsza kartka z życzeniami od pana posła Marka Łapińskiego, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, niech Dziecię Jezus umacnia w sercach miłość i krzepi nadzieję, a czuwająca u żłóbka Maryja uprasza potrzebne łaski i moce na trud każdego dnia 2014 roku. Drugie życzenia od pana posła Macieja Zielińskiego, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Niech świąteczne dni Bożego Narodzenia przysporzą nam mądrości, miłości i nadziei na nadchodzący rok 2014. Następnie pismo mieszkańców, nie podpisane co prawda, ale mieszkańcy gminy Oborniki Śląskie do Rady Miejskiej w Obornikach Śląskich. Zwracamy się z prośbą do Rady Miejskiej o odczytanie na sesji Rady niniejszego pisma z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia Nowego Roku. My, mieszkańcy gminy Oborniki Śląskie, składamy najserdeczniejsze życzenia pomyślności, zdrowia i sukcesów pracy zawodowej panu burmistrzowi Sławomirowi Błażewskiemu. Mamy świadomość, że pana stanowisko wiąże się z dużą odpowiedzialnością za całą gminę. Mamy świadomość, że jest to praca bardzo odpowiedzialna, wymagająca dużego zaangażowania i trudu. Wiele sytuacji sprawia, że jest to też praca bardzo niewdzięczna, ponieważ nie wszyscy doceniają pana zaangażowanie. Zapewniamy pana, że większość mieszkańców jest zadowolona ze współpracy z panem, ponieważ wykazuje się pan uczciwością i zrozumieniem czasami bardzo trudnych sytuacji życiowych, w których znajdują się oborniczanie. Pomógł pan wielu ludziom i są panu za to bardzo wdzięczni. Niełatwe jest sprawowanie publicznego urzędu, a ci, którzy stoją z boku, łatwo go krytykują. Uważamy, że jest pan właściwym człowiekiem na właściwym stanowisku. Życzenia raczej do pana burmistrza powinny być na pocztę do pana burmistrza. No ale dobrze, jest. Ja może panu burmistrzowi przekażę od razu. Życzenia to w zasadzie do pana burmistrza na pocztę powinno trafić. Proszę bardzo.
Proszę Państwa, mam tutaj przed sobą protokół wyborów do Młodzieżowej Rady Miejskiej w Obornikach Śląskich, ponieważ wśród radnych jest pani radna Bożena Nagrodzka, która jest opiekunką, tak, Młodzieżowej Rady Miejskiej w Obornikach.
I młoda radna.
Może parę słów by nam powiedziała o tym ciele? Bo te ciało jest bardzo ważne.
Tak, tak, oczywiście to ciało jest bardzo ważne.
Chyba że poprosimy przedstawiciela młodej generacji.
Tak, ale Agnieszka to akurat oprócz tego, że jest przedstawicielka Młodzieżowej Rady w Obornikach Śląskich, to najpierw została radną Młodzieżowego Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, więc tak myślę, że to nasza gmina dostąpiła tego zaszczytu. Z powiatu trzebnickiego to gminę Żmigród i gmina Oborniki Śląskie reprezentuje dwóch przedstawicieli. Dla nas ogromne wyróżnienie. Tak, to prawda, zostały przeprowadzone wybory do Młodzieżowej Rady Miejskiej w Obornikach Śląskich. Lista młodych radnych, czyli wybory, okręgi wyborcze były w każdej ze szkół. Mamy wybranych po dwóch przedstawicieli. W styczniu zajęcia integracyjne i myślę, że przed feriami pierwsza sesja inaugurująca dla tej kadencji.
Jasne, dziękujemy bardzo. Kolejne pismo, które do nas wpłynęło, proszę Państwa, to jest pismo od pana Szymona Więsława. Pan Szymon Więsław zwraca się do nas w ten sposób. Jestem mieszkańcem Kuraszkowa, jednocześnie zawodowo zajmuję się pomaganiem samorządom w zarządzaniu oświatą. Dowiedziałem się ostatnio, że gmina Oborniki Śląskie rozpoczęła pracę nad strategią oświatową. Chętnie włączę się w tę pracę jako mieszkaniec. Wybór moich prac na rzecz jednostek samorządu terytorialnego i związanych z funkcjonowaniem oświaty to strategie i analizy strategiczne oświaty dla podane miejscowości, gdzie pan ma swoje dokonania, a także ekspertyzy i badania w wielu różnych tematach, działalność szkoleniowa. Informacja będzie w biurze Rady. Panie burmistrzu, jeśli byłaby potrzeba, mamy środki na to. Dobrze byłoby, żeby jednak skorzystać z pomocy ludzi, którzy zajmują się zawodowo tymi sprawami.
Mogę uzupełnić pismo?
No bardzo proszę, żebyśmy już nie odwlekali.
Czy pan jest jednocześnie przewodniczący Rady Rodziców Przedszkoli? Właśnie był, żeby rozmawiać na zajęcia pozalekcyjne, z nim żeśmy rozmawiali i powiedzieliśmy o tym, że opracowujemy właśnie tę koncepcję. W zasadzie dyrektor Kolegium Dyrektorów Szkół opracowuje tę koncepcję funkcjonowania oświaty na lata następne. Jak już będzie koncepcja, to skorzystamy z tych usług, deklarował pomoc w tym zakresie.
Mhm, jasne.
Kolejne pismo do Urzędu Gminy Oborniki Śląskie, do Biura Rady również dotyczy pokrycia kosztów dowozu 5 uczniów do powiatowego gimnazjum z powiatu, o którym była już mowa, w którym jest przedstawione stanowisko i oczywiście podstawa prawna, która podobno im nie uniemożliwia pomoc. Żeśmy o tym już rozmawiali, prawda? Kolejne pismo na moje ręce jako przewodniczącego dotyczy uwag do raportu z kontroli Komisji Rewizyjnej. Jest to pismo, które przekazał nam pan burmistrz. Pozwolę sobie odczytać. Jest ono w sprawie nieprawidłowych przelewów na rzecz WFO Alba S.A. z dnia 8 listopada 2013 roku. W punkcie 9 przedmiotowego pisma odniosłem się do zarzutów stawianych przez Komisję Rewizyjną dotyczących nieprawidłowego funkcjonowania w Urzędzie Miejskim w Obornikach Śląskich kontroli zarządczej. Zgodziłem się w zaistniałej sytuacji, że należy zweryfikować kontrolę zarządczą, ponieważ istniejące luki nie do końca chronią interes gminy. Wyjaśniłem również, że za wdrożenie i koordynację kontroli zarządczej zgodnie z zarządzeniem burmistrza Obornik Śląskich nr 207/2010 z 29 października 2010 roku odpowiada sekretarz gminy, co skrupulatnie wykorzystała Gazeta Nowa Trzebnicka w celu uzasadnienia swojej niesłusznej tezy, że w związku z aferą przelania pieniędzy na fałszywe konto odeszła z urzędu pani Dagmara Żmuda, sekretarz gminy. Oświadczam, że jest to nieprawdą. Pani Dagmara Żmuda ze swoich obowiązków dotyczących wdrażania i koordynowania kontroli zarządczej wywiązywała się prawidłowo, na bieżąco wprowadzała w życie wszystkie zarządzenia i uregulowania prawne dotyczące funkcjonowania Urzędu Miejskiego, a odejście jej z pracy spowodowane było jej osobistymi względami. Natomiast jeżeli chodzi o kontrolę zarządczą, jako narzędzia mającego wpływ na zaistniałe wydarzenia związane z nieprawidłowym przelewem pieniędzy, to stwierdzam kategorycznie, że zabrakło nam wszystkim wyobraźni, aby przewidzieć takie działania przestępcy i zabezpieczyć się przed nimi odpowiednimi zapisami w organizacji urzędu, podpisał pan burmistrz. Wpłynęły również dwa już protokoły Komisji Rewizyjnej. Pierwszy w sprawie wniosku o dofinansowanie, tak, to jest w ramach tego programu Czysta Woda i drugi również, ale to będzie temat naszego kolejnego, proszę Państwa, naszego kolejnego spotkania na sesji pod koniec miesiąca stycznia, aby tam jeszcze, po pierwsze mieliśmy dzisiaj sesję poświęconą przede wszystkim budżetowi, a po drugie trzeba tam jeszcze parę spraw wyjaśnić. Wpłynęły również pisma Od pana Henryka Dąbrowskiego, to jest mieszkańca Kamieniec Wrocławski, ulica Poprzeczna, do wiadomości Rady Gminy. To jest pismo dotyczące propozycji umowy na podłączenie do sieci wodociągowej dla działek numer 78/8, 78/9 w Golędzinowie. Pismo będzie w biurze Rady. Oraz kolejne pisma pani Marioli Trolwisz. Jedno jest, proszę Państwa, z 5 grudnia, drugie z 12 grudnia. Pierwsze dotyczy propozycji umowy na podłączenie do sieci wodociągowej dla działek, dwóch działek w Osolinie, a drugie pismo to wniosek o zmianę miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego gminy Oborniki Śląskie dla obrębu Osolin. Te dwa pisma będą również w biurze Rady i będą dołączone do protokołu. I ostatnia informacja to pismo też na moje ręce pana burmistrza. W odpowiedzi na pismo z 15, przepraszam, z 12 grudnia, tak? 2013 roku. Tam jest pismo BR 1510/1 przez 2013. Informuje, że prośba mieszkańców ulicy Mikołaja Reja w Obornikach Śląskich została uwzględniona i w dniu 23 grudnia 2013 roku został zamontowany słup i oprawa oświetleniowa w ulicy Mikołaja Reja. To są, proszę Państwa, wszystkie sprawy, które miałem Państwu do przekazania. Tak? Przystępujemy teraz, proszę Państwa, do punktu szóstego. Interpelacje, zapytania i wnioski. Bardzo proszę Pani Przewodnicząca.
Panie Burmistrzu, 16 grudnia ukazało się obwieszczenie pana burmistrza dotyczące przeprowadzenia konsultacji dotyczących zmiany granic miasta Oborniki Śląskie w trzech miejscowościach: Kuraszków, miasto Oborniki Śląskie i Siemianice. Te konsultacje już się odbywały po uchwale, która była przez nas przyjęta w 2012 roku w listopadzie, więc nie rozumiem, dlaczego po raz drugi są prowadzone i w informacjach jakby nie dostaliśmy od Pana żadnej wiedzy na ten temat, a konsultacje są już niebawem, bo 8, 9 i 10 stycznia. Czyli zaraz, zaraz po święcie Trzech Króli.
Tak. Z rozstrzygnięcia nadzorczego żeśmy dostali informację, że ze względu na to, że konsultacje społeczne ogólnie wypadły pozytywnie, bo ponad 90% mieszkańców było za tym, żeby ten teren przemysłowy, który jest na obrębie Siemianice, przyłączyć do miasta Oborniki Śląskie, jednakże jeden obwód, czyli obwód Siemianice, głosował 2/3 przeciw i 1/3 była za. Poproszono nas o powtórzenie, że jednak wszystkie obręby muszą być za w tym momencie, żeby można było ten teren przyłączyć do gminy Oborniki Śląskie.
Czyli obszar, gdzie ulega
Natomiast uchwały nie musimy ponownie podejmować, przeprowadzić jeszcze raz konsultacje społeczne z mieszkańcami.
Jasne. Proszę, pan radny.
Ja mam pytanie do pana Wnęka, bo właściwie dostałem pismo do pana Jerzego Szymków. Chodzi mi o końcówkę. Wobec powyższego uprzejmie proszę o dostarczenie dokumentacji fotograficznej potwierdzającej zaistniałą sytuację, wskazanie świadków tych czynów lub pisemnego oświadczenia stwierdzającego te fakty. O co chodzi? O piaskownię. Nie? Panie Wnękie, czyli ja rozumiem, mam panu porobić zdjęcia,
Jeszcze cię przesłuchają.
znam panu świadków dać, a to ja już pana nie będę potrzebował, mówiąc krótko, bo ja to tak rozumiem z tego. Nie wiem, czy ja dobrze rozumiem, czy tu radni rozumią, o co chodzi? Bo ja mam serdeczną prośbę. To jest na terenie naszej gminy, są jacyś kierownicy wydziałów. Kierownicy wydziałów uważam, że powinni się tą sprawą zająć, a nie ja mam szukać złoczyńców. Śmieszne to jest po prostu. To jest jedna sprawa. A drugą sprawę to chciałem może troszkę to sobie popisałem, jeśli chodzi o ostatnią sprawę, którą tutaj na mnie atak był przeprowadzony i chciałem troszeczkę wyjaśnić, ale to usiądę, jak pozwolicie. Jaka ciężka praca sołtysów i stowarzyszeń Bagna i Osolina. Chyba nie ma tutaj nikogo, szkoda, ale... Ostatnio Park w Osolinie głosowałem sam za nim i namawiałem radnych poprzedniej rady, aby głosowali za moim terenem. Ale to, że krytykuję ich, ponieważ nie widzę efektu za 400 tysięcy, na przykład oświetlenie, między innymi oświetlenie i pokazać, co tam jeszcze zrobione za te pieniążki. Ale to zostało wykonane za poprzedniej Rady Gminy, byłej sołtysce pani Maśkiewicz. Krytycznie to nie jest wyszydzanie. Jeśli chodzi, bo tam było o wyszydzanie, to nie jest wyszydzanie. Jeśli chodzi o stałe więzi z mieszkańcami, to ja się napracowałem z parafianami, a szczególnie ze swoimi mieszkańcami. Przykłady: remont kapitalny cmentarza, włącznie z parkingiem, prace prowadzone przy ogrodzeniu Kutry, przy kościele, remont straży i budynku.
Kapitalny remont boiska w Bagnie. Proszę nie opowiadać, że radny nie ma więzi z mieszkańcami, bo tam były takie zarzuty. Radny nie ma więzi z stowarzyszeniami i sołtysami swojego terenu, którzy z nim nie rozmawiają, ale wolą wyjść na sesję i skrytykować, nie mając w ogóle racji. Ja te osoby, które teraz mnie oczerniają, nie widziałem. Ani razu, jak wykonywaliśmy mieszkańcami remonty cmentarza, boiska i tak dalej. Chciałbym się zapytać, jacy ludzie są buntowani przez radnego. Jeśli chodzi o cmentarz, dzięki radnemu cmentarz został w gminie naszej, a nie w Wołowie. Jeszcze jedno. Nikt nikogo nie buntował, tylko każdy ma prawo do cmentarza parafialnego mieć swoje zdanie. A ja jako radny uważam, że dużo się napracowałem i mam prawo mieć swoje zdanie. Cmentarz bowiem cmentarz powinien zostać pod nadzorem parafian, a nie pani Fickowej. Ale to już za późno. Pozbyto się problemu, jak nie chce się pracować, wyremontowany cmentarz oddano pani Fickowej.